Kochani, dzisiaj filmik z serii Tatusiowy Świat. Marku,
Zegarku.
<laughs> dzisiaj ty prowadzisz. O, jak pięknie tutaj wyglądacie, <laughs> jak aniołki dwa. Tak was słońce fajnie oświetliło. Parę słów o plecaku może?
O plecaku. To jest plecak, jak on się nazywa? Osprey?
Osprey chyba.
No. Słuchajcie, my zawsze chcieliśmy kupić taki plecak, właśnie żeby można było małego wsadzić.
Hej, Kacper.
No i czytaliśmy, ja czytałem na temat i oglądałem reviews i tym podobne rzeczy na temat właśnie tych siedzonek, tych plecaków.
Plecaków? Mhm.
No i okazało się, że ten jest najlepszy z tych wszystkich, które są, no dokładnie, które są do dostania.
<laughs>
Nie jest on tani, bo to jest na polskie pieniądze to on prawie 1000 zł kosztuje.
Ale pisaliście nam też na Instagramie, że też niektórzy takie mają, może innych firm i też mówili, że nie są tanie te plecaki.
Tu w Stanach. Mają takie? No, a co jest fajnego?
Jak ktoś lubi po górach chodzić, tak, to...
Dokładnie. A co jest fajnego w tym plecaku, w ogóle w tej firmie? Wiktoria zresztą też ma tej samej firmy plecak i kupiłem wczoraj.
<laughs>
A to, co jest fajnego, to jest to, że jeżeli coś na przykład się popsuje w nim, to oni za darmo wam wymieniają plecak. <laughs> Ten plecak, co ja mam na sobie z Kacprem, to On jest w pełni, można go sobie wyregulować, że ja na przykład niosę go na biodrach, a nie niosę go na plecach.
Cio. Mhm.
Także to jest właśnie super, bo nie czuć w ogóle, nie odczuwa się w ogóle ciężkości.
A powiedz, jak odczuwalność? Czyli wczoraj jak byliśmy na szlaku takim bardzo ciężkim, nie czułeś i później plecy też się nie bolały.
Nie, nic. Nie. Nie.
Później jeszcze...
Biodra tylko, bo nieprzyzwyczajony.
No tak.
No.
A później wam pokażemy, jak to się wszystko tam fajnie w środku przedstawia, jakie on ma jeszcze inne fajne funkcje. Co mi się też bardzo podoba w tym plecaku, to jest to, że ma właśnie takie jakby, jak się jeździ konno, tak? Takie jakby podpórki, które trzymają, jak widzicie, nóżki.
Nie wiem, jak to się nazywa u koni. Kiedyś wiedziałem, ale...
Też kiedyś wiedziałam, możecie pisać, ale wiem, że jeszcze komentarze są cały czas wyłączone, no ale możecie na Instagram do mnie <laughs> wpadać i pisać. Więc to mi się właśnie bardzo podoba, że tu trzyma nóżki i one tak mu nie wiszą. Jak widzicie, on też tutaj jest, cały czas ma też jeszcze dodatkowe zabezpieczenie. No i jak widzicie, Kasper ma teraz tak rączki do dołu, ale on czasami ma je wyciągnięte, czasami tak do dołu. Właśnie wczoraj lubił mieć tak do dołu i sobie tak właśnie zasnął.
Dokładnie. I jest, czyli plecak musi być na tyle wygodny, że dziecko w nim usnęło i nie ma problemu.
Tak.
A co jeszcze jest ciekawe w tym plecaku, to jest to, później wam pokażemy, że jeżeli na przykład jest mocne słońce, to on ma daszek, który można wyciągnąć i nie świeci dziecku właśnie po oczach.
Tak. I też on chroni chyba przed komarami i innymi insektami, więc to też jest super.
Tak.
Fajna jest też bardzo tutaj ta kieszeń, którą naprawdę nasze kanapki wszystkie się tutaj mieszczą. Ona jest naprawdę głęboka.
A żeby było ciekawiej, to nie jest to jeszcze z tych największych plecaków, to jest średni, bo ten największy to ma tą kieszeń dużą, że tam normalnie można sobie ubrania wszystko, nie?
Tak. Tak. Tu jak widzicie też jest kolejna kieszeń, gdzie sobie Marek swoją dużą bluzę schował, więc też jest bardzo pojemna.
Schować.
No i tutaj jest też taka podpórka, jak chcecie już odłożyć plecak na ziemię. Ona się, o, jak widzicie, rozkłada, później się ją składa bardzo łatwo. Sam sobie Marek może z nią poradzić.
Co już nie chcesz? Daj.
I też co widzicie tutaj, jest to bardzo dobrze wykonane, żeby Markowi było wygodnie tutaj w plecy. No i też te ramionczka ma bardzo takie wygodne. <laughs> Marek dojada kanapki po Wiktorii. Tutaj macie też właśnie na biodra. I jak widzicie, tutaj też są małe kieszonki, do których można coś jeszcze dodatkowo wsadzić. U Kasperka też tam właśnie widać tutaj za plecami bardzo wygodne tutaj na plecy. Tutaj są też zapięcia, on też jest cały zapięty. I tutaj jeszcze jest taka ładna rzecz. Tu jest taki hafcik takiego orła, a tutaj jest hafcik gór. Co też Kasperek był pierwszego dnia bardzo zainteresowany, co tam jest, więc sobie oglądał. Tak się jeszcze przedstawia z tyłu. No mówię, jeszcze wam później pokażemy go całego w środku i te wszystkie bajery.
I żeby jeszcze co było ciekawe w tym, to można do tego plecaka normalnie dołożyć sobie Tą sakwę na wodę.
A.
Ten, no tą taką, co my mamy z tymi właśnie przypustkiem, tak, tą rurką, no.
Rureczkami. O, no to super. Buty się tu idealnie nam sprawdzają od Pełna Wełna, bardzo Wam polecamy. Zostawię Wam na dole zniżkę do nich. Super są i one jak jest ciepło, to chłodzą, a jak jest zimno, to fajnie grzeją nóżki. I są fajne, bo nigdzie Kacperka nie uwierają, więc on prawie ich nie czuje, tak jakby był w skarpetkach.